Cześć moi drodzy, witam Was wszystkich serdecznie z jakże pięknej, malowniczej i ubogiej w ryby rzeki Soły. Kontynuacja czym łowię, jakim łowię sprzętem. Dzisiaj będzie to kijek Orvis Western trzy. Orvis Western trzy, e, opisany sto cztery trzy tip flex, dziesięciostopowa trójka w trzy składzie. Jest to jeden z kijów, których używam do nimfy, taki bardziej uniwersalny, który obsłuży i muszki mniejsze, i muszki większe. E, świetnie nadaje się na taką wyprawę, gdzie e, jedziemy po prostu w ciemno, bo bez problemu obłowimy wodę i muchami mniejszymi, pedałkami i da sobie radę spokojnie z nimfami na kulkach cztery, cztery i pół czy nawet e, pięć. Jest w trzy składzie. No jest to troszeczkę takie problematyczne, chyba że po prostu no, cały czas e, <clears throat> kije mamy w samochodzie. To już nie będzie problemu. Ja akurat wolę, jak już wędeczki są w przynajmniej tych czterech częściach, o wiele lepiej na przykład nosi się to tutaj zapięte do kamizelki, czy włożone do gaci. Także e, lepsza by była opcja tego czteroskładu, ale jest trzy skład, dostosowujemy się. Jaki bardzo lubię, tak jak mówiłem wcześniej, mega uniwersalny, jeżeli chodzi o nimfę, dziesięciostopowa czwórka, także nie jest to jakieś super delikatne, ale nie jest to też kij toporny. Jeżeli macie gdzieś możliwość sobie kupić, no już chyba tego modelu w ogóle nie ma, ale gdzieś po giełdach, po eBayach są dostępne. Także gdyby ktoś chciał, ja szczerze polecam, mi ten kij bardzo odpowiada do takiego właśnie typowego, uniwersalnego łowienia, gdzie będę chciał operować i muszkami mniejszymi, i muszkami większymi. Oczywiście na wody, gdzie niewielkie, gdzie będę łowił cieniusieńkimi żyłkami i malutkimi muszkami, używam kija, którego widzieliście w poprzedniej części tej serii. A ja, moi drodzy, zbieram się, bo spójrzcie, co się dzieje.
Burza mnie będzie atakowała chyba. Te prognozy się nie sprawdzają. A ja tu sobie nagrywam dla Was z takiej miejscóweczki. A teraz idę zrobić jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, ponieważ znalazł się jakiś hultaj i zerwał naszą patkę. Ale nie poddajemy się. Założymy kolejną. Na przekór. Trzymajcie się, łamcie kije. Dajcie znać w komentarzach, jak tam u Was z rybkami. Wciśnijcie subskrypcję dla powiadomień. No i tyle. Strzała.